Przechodzimy do następnego projektu uchwały. Się coś mi tu rozsypało. Jest to uchwała w sprawie stanowiska Rady Miasta Kędzierzyn-Koźle dotyczącego niekorzystnego dla przyszłości żeglugi na rzece Odrze projektu rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej w sprawie unijnych wytycznych dotyczących rozwoju Transeuropejskiej Sieci Transportowej 2011/0294 COD oraz wpisania Odrzańskiej Drogi Wodnej na listę inwestycji priorytetowych w ramach Transeuropejskiej Sieci Transportowej. Projektem uchwały zajmowała się Komisja Urbanistyki, Architektury i Środowiska Naturalnego Rady Miasta Kędzierzyn-Koźle. Nie widzę na sali przewodniczącego komisji, a powiem szczerze, że nie pamiętam, kto jest zastępcą, w związku z tym przeczytam. O, przepraszam. Ale 6 głosów za, pozytywnie komisja zaopiniowała projekt uchwały. Także otwieram dyskusję w tej sprawie. Bardzo proszę pan radny Gładysz.
Krótko, co prawda Komisja Strategii tego Rozwoju nie opiniowała, nie ma tu opinii, ale też również wczoraj na posiedzeniu mieliśmy oczywiście jak najbardziej jesteśmy za.
Dziękuję pięknie. Bardzo proszę pan Telesfor Jankowski, pan radny Telesfor Jankowski.
Już kolega wiceprzewodniczący naszej komisji uprzedził mnie. Ja chciałem tylko powiedzieć Państwu, że żałujemy, iż to nie trafiło pod obrady naszej komisji, ponieważ jest to temat dotyczący, jakby nie było, strategii rozwoju. Ale mam nadzieję, że po zmianach statutu, które niedługo zaakceptujemy, nasza komisja będzie miała szersze uprawnienia, możliwości i tego typu dokumenty trafią też do nas. Oczywiście jak najbardziej prosiłbym wszystkich radnych, żeby głosowali za przyjęciem tego, ponieważ no, proszę Państwa, na mapie tej sieci transportowej transeuropejskiej na lata 2014-2020 jest jedna biała plama. Tą białą plamą jest Polska, jeżeli chodzi o drogi śródlądowe. Także no, Nie będziemy mieli ani połączenia z Zachodem, jest możliwość poprzez kanał Śląski z połączenia ze Wschodem, jest możliwość połączenia kanał Odra, Dunaj, Łaba. Wszystko to zależy od tego, czy Odra będzie, bo na tym się wszystko zasadza, czy Odra będzie żeglowna. Musimy zrobić wszystko, żeby poprzeć tą sprawę. Być może uda nam się dokonać tego, żeby też pomóc samemu sobie, ponieważ wtedy być może po wczorajszej wizycie w Koźlu Porcie, gdzie byliśmy, stan jaki tam jest, ulegnie jakiejś poprawie. Uda się tam coś zrobić dla nas, czyli dla tego miasta. Dziękuję ślicznie i proszę o poparcie tego projektu.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę pan radny Grzegorz Peczkis.
Oczywiście jak najbardziej zachęcam Państwa do głosowania za tą uchwałą, z tym, że pragnę też przypomnieć, że li tylko troszkę to będzie wołanie do dużo, dużo wyższej instancji o to, żeby zechciała się łaskawie nad nami pochylić. Troszkę jesteśmy sobie winni, dlatego że naprawdę lata zaniedbań, dysponujemy fantastycznymi warunkami, jeśli chodzi o lokalizację na tych ciekach wodnych, z którymi mam do czynienia, czyli nie tylko Odra, ale również kanał. Natomiast obiekty te są po prostu zaniedbane. Chwała za to firmom, które istnieją na terenie naszego miasta i w okolicy. Mówię tu o stoczniach, o bardzo prężnych, dużych stoczniach, między innymi Damen, który realizuje kilkadziesiąt projektów statków żeglugi śródlądowej rocznie. Mówię o stoczniach typu Atut z Januszkowic, które po prostu realizują programy budowy nowych jednostek pływających. Natomiast teraz trzeba tym ludziom jak najwięcej energii, żeby tym ludziom to zadanie ułatwiać, czyli przede wszystkim przywrócić blask portowi kozielskiemu. Bardzo trudne zadanie i strasznie kosztogenne, to sobie zdaję sprawę, ale trzeba coś próbować robić, a przede wszystkim zapewnić klasę przepustowości Odrze, czyli ją po prostu pogłębiać. Tak. I w związku z tym myślę, że poza takim przyjęciem tej uchwały, bardzo ważnej, intencyjnej troszkę, to musimy się również skupić w ramach działania naszego miasta na tym, żeby podjąć konkretne działania zmierzające do rewitalizacji portu oraz przywrócenia żeglowności na rzece Odrze.
Dziękuję bardzo. Jak najbardziej popieram. Bardzo proszę pan radny Sadłowski.
No wyłączył się pan, ja pana włączam, pan się wyłącza sam, nie ja.
Dobrze. Dowiedziałem się, że my płacimy za ochronę tego obiektu 100 tysięcy rocznie. No. A, już nie płacimy teraz w ogóle. No bo zmartwiłem się, bo tam wyglądało to, jakby nikt nie pilnuje, różni ludzie tam chodzą na pytanie, czy pan tu pracuje, co pan tu robi, a przechodziłem tylko, każdy odpowiada, ręce brudne, ubranie robocze. No niestety no, trwa szabrowanie tego, co pozostało. No ja taki apel mam tu do państwa, do pani prezydent też, bo konferencja będzie o Odrze pod koniec września, żeby przyłożyć się, żeby to była taka mocna i prężna konferencja, z której żeby coś wynikało, bo obawiam się, że dużo tych spotkań, konferencji to jest tylko tak, żeby porozmawiać, odklepać odhaczyk w kalendarzu spotkań i na tym koniec. No, tym bardziej, że żeglowność jest bardzo ważna tutaj na terenie Odry i jest takie zagrożenie, tu co kolega Grzegorz Peczkis powiedział, że stocznie, 5 stoczni prężnie działa w naszej okolicy, ale też są zagrożone właśnie tą nieżeglownością. Dlatego no, ten temat jest bardzo poważny i tych inwestorów, co mamy, to też trzeba tu obronić, żeby to funkcjonowało. Dlatego liczę na tą konferencję, żeby my wniosek złożyliśmy w komisji na dofinansowanie w kwocie ile 20 tysięcy, żeby przyłożyć się i zrobić z tego potężne właśnie takie lobby. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę jeszcze o głos pan radny Jankowski.
Ja chciałem dodać tutaj Państwu taką uwagę, że nie jesteśmy sami, ponieważ wszystkie województwa wzdłuż Odry przyjęły taki wspólny front i razem chcą działać w kierunku użeglownienia Odry, bo jeżeli nie jest problem, Czesi są też zainteresowani włącznie z tym, dokonują pewnych nawet przymiarek co do dokumentacji naszej Odry, <laughs> pomagają jak mogą. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek od nas, nasz, prawda, czy od Raciborza do Wrocławia, jest to w miarę woda żeglowna, natomiast już od Wrocławia dalej miejscami sięga Odra głębokości 80 centymetrów. To jest piękna rzeka, szeroka, ale bardzo płytka. Także tutaj może być problem. I chciałbym no naprawdę, tak jak koledzy mówią, aha, konferencja odbędzie się w dniach 28-29 września. Mam nadzieję, że władze miasta będą na tyle pomocne, żeby no, jak najlepiej zorganizować i przetrzymać tych, którzy mają jakikolwiek wpływ na te decyzje gdzieś u góry. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy zatem do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem stanowiska Rady Miasta Kędzierzyn-Koźle dotyczącego niekorzystnego dla przyszłości żeglugi na rzece Odry projektu rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej w sprawie unijnych wytycznych dotyczących rozwoju transeuropejskiej sieci transportowej. Mnie też liczyłeś?
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa jest przeciw, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. 0. Kto z Państwa się wstrzymał, proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. 0. Uchwała została podjęta. Dziękuję pięknie.